Hello.
Witajcie w nowym odcinku na tym kanale.
Znowu odcinek.
Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. A my teraz zaczynamy odcinek z pokazywania kart Pokémon i różnych gadżetów.
<laughs>
Zaczynasz.
To było w poprzednim odcinku.
Tak, ale się rozleciał. To złożyliśmy.
Tak. Helikoptery.
Złożyliśmy i ten helikopterek ma tutaj takie kółeczko,
Niestety nie udało nam się złożyć tamtego, więc zamiast tego to mamy tego.
którym na tak.
Helikopter.
Jak się kręci to kółko, to kręcą się śmigiełka. Hop, hop, hop. Właśnie tak. A więc przechodzimy do pokazywania kart Pokémon.
Pokémon,
A nie, Kamil jeszcze ma coś do pokazania.
Pokémon.
Kartka, kartka.
Kostka.
Kamil ma jeszcze do pokazania swoją kartkę 2 na 2.
2 na 2. Kostka. To też się łatwo ułoży.
Co? <laughs> Jak ty to złożyłeś?
Normalnie.
Tak, przechodzimy do gadżetów Pokémon i kart. Pokémon.
Widziałem niektórych ludzi, którzy brali tak i tak robili, więc nie będzie robił.
Ale ty nie umiesz, więc bierz się do pokazywania gadżetów.
A ja!
O, naklejki.
Przybliż Kacpru.
Jak wiecie, co to za Pokémon, to dajcie znać w komentarzu.
Nie.
Po co to jest, to ja nie wiem. Kropelka sklei, sklei.
To nie.
<laughs>
Rozklej. Gdzie tam nie rozklej? Zapomniałam jak tak.
A teraz mój Pokémon. Ech. Tutaj są takie plakaty jakieś.
Piłeczka. Kamuflażowa piłeczka.
A tutaj jest jakiś mózg. Krabomózg. Nie wiem, co to jest, ale coś na pewno. Jakiej to generacji, to też nie wiem.
A to jest kamuflażowa piłeczka. Jest bardzo mocna. Ale mocna.
Dobra, teraz pokażemy wam takiego Pokemona w tym Pokemonu. Jakby się ktoś zastanawiał, jak to się otwiera, to się ciągnie po prostu za tą główkę. Na przycisk i na dół. A tutaj jest ten Pokemon, co mieli ten dajcie do walki. Nie wiem, jakoś mieli. W pierwszej generacji on jest. To jest ten, co wypuszczał ten gaz trujący.
Pidgeotto, wyzywam cię!
Tam, co ty robisz?
Nie otworzyło się, jak to było w filmach. Czy tam w bajce.
To jest chyba Steamoid, on się chyba tak nazywał, nie wiem.
Ujacie. Teraz złapię. Złapałem.
Kamil, przechodzimy do pokazywania kart Pokémon.
Złapałem.
Ale Kamil jeszcze pokaże wam swojego Pokebola, którego właśnie rozwalił.
O kurde. O! Otworzył się jak w filmach!
Tak, super.
Otworzył się!
Kamil, przechodź do pokazywania.
Czekaj, bo zepsułem.
<laughs> Zepsuł.
Otworzył to.
No, a guziczek się odczepia. Tak.
Tak. I nie tylko guziczek, ale całego Pokebola można rozłożyć.
No.
Kolipsia. Samemu można nawet stworzyć.
Pokeball. Co to za znaczek, to nie wiem. Jakie to są Pokebole, to też nie wiem.
O!
Jakiś piorun czerwony.
Pidgeotto!
Jakiś złoty z jakimś znaczkiem ptasiowym.
Pokémon! Takie.
Jakie to Pokebole, to nie wiem.
No, w każdym Pokeballu jest inna szansa.
No. A Kamil, przechodź do pokazywania swojego Pokebola.
Okej. Pidgeotto! Pokémon!
To jest Pidgeotto.
Tak, wygląda.
<laughs> Chyba. To jest jakiś ptak.
Tak, Pidgeotto.
Na pewno jest tej generacji to Pidgeotto.
Na pewno.
<laughs> Pidgeotto było o wiele większe i miał o wiele inny kolor.
Tak.
Chyba, ja się nie znam.
Ja się znam.
Ja nie.
Nos mi spłaszcza. Już powracałem.
A teraz pokażę wam Charizard, któremu można złamać nogę. Tak jak teraz.
Nie łam.
Można mu jeszcze tak robić ten rączką. Tylko zabiorę ten brylok. No idź mi z tym brylokiem. A i to jest jeszcze bryloczek, go można sobie powiesić. Można mu złamać dwie giry.
No i tyle tego. Można go gdzieś zawiesić. Na przykład na mój róg Batmana. Na róg Batmana. Na uszy Batmana, tak sobie.
Ja cię. Ciągle mi się zapomina.
Okej, donkey.
Okej,
Przechodzimy do pokazywania kart Pokémon.
karty pierwsze.
Pokémon. A, i przedstawiciel numer prowadzący jest trochę chory, więc jak zejdziesz z kadru, to musi się wysparkać. <laughs> Dobra. No, sami słyszeliście. Więc tak oto prezentuje się mój album. Ich Pokémon, ich Pokémon, Pokémon.
Weźcie sobie ten
A z tyłu jest taki Pokémon, nie wiem jaki to jest, ale na pewno jakiś. Więc pokazujemy pierwszą stronę.
Ja.
I pierwsza strona jest taka. Pokémon. Nie wiem, co to są za dwa Pokémony, a to nie jest najpierwsze.
Bilet. To jest maga. To jest ciężka, ta jest cięższa.
A tu jest jakiś Pokémon typowy. Typowy, bo czerwony.
Która jest cięższa? Odpowiedź brzmi. Która jest cięższa? Na pewno ta pod słońcem widzę, że się trochę podświeci.
Tutaj mamy kolejną stronę albumu, w której mamy takie karty. Tu już jest taka czarniejsza karta jedna. Jakiś skorpion. On się nazywa Drapion.
Piłeczka.
Jakiś star. Coś tam. O i następny jest Pikachu, is Pikachu Mon, is Pikachu Mon, Pikachu.
Wychodzę z domu.
No, więc taki to jest.
Pikachu to jest mój.
Jeszcze jest jakiś Piko, Oranguru, typ Holsion, to jest ten smok jakiś biały. Pikachu oczywiście, Charizard GX jakiś. Pikachu wcale nie z Chin. Ta karta. Dobra, teraz Kamil.
Ja jestem fanem Pikachu. Otwieram sobie. Pierwsza karta to jest Beldum.
Beldum. Pokaż, dobrze sobie przeczytałeś? Beldum. Beldum, kamienisty Pokémon.
Chyba magnetyczny chyba. Ale jest kamieniem. Bo jest w kopalni.
Drugi Pokémon to jest Elektryka.
Pokémon elektryczny, tak jak Pikachu.
Który jest lepszy?
Lepszy mon, lepszy mon.
Mają tyle samo HP.
O, to nie jest lepszy.
Nie, jeszcze się liczą ataki. Ten jest lepszy.
A, bo on ma dodatkowy jeden atak.
Tak, ma dwa ataki.
Jakieś kopanie.
Ej. On ma, jeszcze się liczą te minusy. On ma dwa razy siły, ten 30 razy 2. Płomyk. Okej.
A teraz następna strona mojego albumu. Tutaj mamy takiego jakiś fioletowego, takiego skorpiona, którego już widzieliście. To jest jakiś super ryba. Tu jest osa. Tu jest jakieś... Te białe to nie wiem, co to jest, ale coś na pewno. Tutaj jest jakiś smok. Jeszcze tu jest jakiś maksimum Pokémon. Bo tu pisze V-Max. Teraz ty, Kamil.
Odis. Ja znam to z bajki Pokémon.
Chodź.
Odis. Uwaga. On leczy chyba. Albo...
Czekaj.
On nie, on bije.
Nie, on rzuca bumerangiem liściowym. Bumerangiem liściowym.
Rajcu! Przemiana Pikachu! Mój ulubiony Rajcu.
Rajczu, Majczu.
Rajcu, Rajcu.
V. Rajczu V to jest.
Rajcu V.
Rajczu piąty. Tutaj mamy kolejne moją stronę.
60.
Jakiś wieloryb tu jest, jakiś latarniowy coś. Pikachu oczywiście. Jakiś spółka. Tak jak Kacper i Kamil spółka trochę to. Te dwa kolorowe Pokemony. Tutaj wieloryb, którego już wspomniałem. Tutaj Pikachu kolorowy. Tutaj jest ta ryba. Tutaj jest ten ktoś jakiś. Kamil, teraz ty. Ale tu jest mocna karta w albumie. Dobra.
Radiant. Radiant. Daj mi. Radiant.
Radiant Alakazam.
Ale Kazam.
<laughs> Radiant Alakazam.
Trochę dziwne imię.
Skądś to znam, ale nie.
I Pikachu znowu go pokonuje. Pikachu jest dobry.
Tutaj kolejna strona. To jest ten super. On ma 9000. A ten.
Tutaj jest takie coś. Jakiś Pokemon biały. Tutaj jest jakiś kolorowy, tu jest jakaś przemiana kogoś. Jakiś Charizard ktośowy. Tutaj są jakieś dwa kwiatowe. Tutaj jest jakiś walentynkowy. A tutaj jest coś na pewno, ale to jest jakiś konik morski.
Tak, tak.
Ale tu są morskie. Au, no. Tutaj mamy taką kartę, jakiś fistaszek. Tutaj jakiś smok. Później jakiś rycerz. Później jakiś... Co to jest? To coś. To jest wampir na pewno jakiś przemieniony. To jest jakiś lew, jednorożec. To jest jakiś Charizard. To jest jakaś... Czekaj, przeczytam nazwę. Arcanine to jest. Arcanine. Tu jest ten, no. To tyle. Kamil, teraz ty.
Teraz, jak tak sobie patrzę na ich ataki, to Pikachu znowu wygrywa. Czy tam Raichu? Raichu. Atak na to jest jak się ten Pokémon. To X Apex. Tak wygląda. I tak on wygląda. Okej.
A teraz to jest taka karta.
Okay.
Ja ją dostałem od kolegi chyba, bo to jest taki laptopik, co mi kiedyś dał. To było dawno temu.
To ja tak sobie patrzę, to teraz widzę silniejszego Pokemona niż Raichu.
Mhm. A to jest cała strona tego z tym Pokemonem, co wam przed chwilą pokazywałem. To jest Charizard. To jest jakiś zmrożony Pokemon. To jest Pikachu oczywiście. To jest Charizard też. To jest ten laptopowy jakiś tam. No, on ma tak zgięty, dlatego mówię na niego laptopowy. To jest jakiś lisowy. To jest jakiś miodowy. A to jest jakiś Charizardowy.
Uwaga, kolejny Pokemon Kamila.
Decidueye. Decidueye.
Pokaż.
Decidueye V-Star.
Deciduel. Decidue, Y, E. Decidue. Wy to inaczej widzicie. Wy tak to się czyta. Nie wiem, ale jakiś to jest Pokémon.
270 pokonuje. <laughs> Rajcu. Kurczę.
A więc teraz pokazuję wam taką stronę. Tutaj jest Charizard, tutaj jest jakiś smok, tutaj jest jakiś Pikachu. Tutaj jest jakaś złota karta kogoś, tutaj jest Pikachu w przebraniu, tutaj jest złoty jakiś tam, tutaj jest jakieś coś, tutaj jest pingwin z głową zmrożoną. No, teraz i tyle. A i ten Charizard ma jeszcze taki diament. Tutaj, źle przyklejony oczywiście przez twórcę.
Kolejne moje dwa Pokemony teraz. Pikachu! Pikachu! No i znowu pokonuję te. O! Małe literki. Origin, formę Dialga V. To znaczy, co? Lepszy. Pikachu każdy zna. Dialgu. Tego też pokonuje. Ale dobry. I teraz już on przegra. Pokémon razy. Sztuka Pokémon. Trwa.
Pokémon. Tutaj mamy kolejny jakiś tygrys, tutaj jakiś kot na dwóch nogach. Tutaj jest jakiś coś na pewno. Tutaj jest jakiś jaszczur, tutaj jest jakiś klejnotowy coś, tutaj jest lisek chyba. Tutaj jest jakiś rak albo coś, a tutaj wszystko w jednym. No.
Jak zrobię sobie tak maskę, to nie widać. Nie.
Kamil.
Co wymyślę? Pokazuję Pokemona.
<laughs> Masz w oku Pokemona, coś ty zrobił.
Co trzeba? Uwaga.
To jakiś Pokemon na pewno jest.
Bedri. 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 To jest Bedri. Mocny. Bardzo.
Jest mega mocny. Ile on ma HP?
To mogę wam jednak pokazać, bo to nie ma za dużo Pokemonów.
Wywracam mu, bo widzicie, szóstkę w inną stronę.
No właśnie, to jest dziwne.
On ma siłę to ma 800, 8090 30 razy.
Mhm.
Pokonuje. Nie wiem.
<clears throat> Dobra. A więc teraz pokażę wam taką stronę. Sorry za takie opóźnienie w czasie rozmowy. Tutaj jest jakiś Pikachu. Tutaj... Nie wiem. Coś na pewno. Tutaj jest jakiś lis. Tutaj baran. Jakiś. Tutaj jest też jakiś lis. Tutaj jest jakiś metalowe obcęgi na pewno. Tutaj jest też jakiś królik. Tutaj jest też na pewno coś.
Wracając
A to na pewno coś to jest słoń.
do patrzę sobie tak na Pokémon.
O, wylosowałeś jakiegoś fajnego.
Flaldo.
Kaldol.
Flaldo. W ogóle nie jest ma kilka sekund.
A więc to tyle na dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się podobał, zostawcie subika i lajka. My się z wami żegnamy. Pa, pa!
Pa.
Pa, pa!